Solidarność i wybór między albo przyjmowaniem migrantów, albo opłatą za każdą nieprzyjętą osobą, przy czym te szacunki się różnią, wstępnie wyznaczono dwadzieścia tysięcy euro. Jest oczekiwanie, że ten pakt migracyjny zostanie jednak przyjęty do końca tego roku. No, takie procedowanie krytykuje nie
Tysięcy kroków. Taka aktywność pozwala na regularne
Morzem w porywach do dziewięćdziesięciu, nawet do stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Jutro od czternastu stopni na
Ale
Jeszcze zakupy można by
Choć ona do grupy Arraiolos nie należy. Ale myślę, że ma to związek z tym, że dyskutowano o bezpieczeństwie i o wojnie na Ukrainie właśnie w tej porannej sesji, a niedawno prezydent Andrzej
از واکنش‌های جهانی به جایزه می‌گیم.
وجود مخاطر كبيرة ناشئة عن التدابير الجديدة الخاصة بالمالية والميزانية.
Ogromne i trzeba szukać rozwiązań. W przerwie tak, szef prezydenckiego Biura Polityki Międzynarodowej, pan Marcin Przydacz, powiedział, że Polska od lat prezentuje stanowisko w sprawie Zmierzają wyłącznie do relokacji nielegalnych migrantów wewnątrz Europy, nie rozwiążą problemu.
Wszelkie rozwiązania polegające w głąb kontynentu europejskiego migrantów przybywających przez Morze Śródziemne w żaden sposób nie rozwiązuje problemu migracji, tylko go tak naprawdę pogłębia. Jest to motywowane w większości taką naiwną, ideologiczną postawą szeregu. Twardo będziemy tutaj stać na stanowisku sprzeciwu wobec polityki relokacji. Odpowiedzią na to powinna być readmisja, czyli odsyłanie migrantów do krajów, z których nielegalnie przybyli na terytorium Unii Europejskiej.
No i oczywiście na to podsumowanie i